Witajcie w nowym roku, w 2026 roku i z tego miejsca chciałbym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku i żeby ten rok był pełen samych sukcesów, pełno, pełno zdrowia. No i co? Co więcej, no. Jakie zdrowie i sukcesy, no to już wszystko jest poza tym. Także, no i żeby może ten rok przyniósł trochę odmianę dla tego naszego rolnictwa i żeby nie było tak ciężko, jak to było w 2025 roku. A my dzisiaj poruszymy temat kukurydzy. U nas, jak widzicie, biało. Damian działa. Trochę śniegu dowaliło. Wczoraj nowy rok, więc nie bardzo mi się chciało wychodzić. Przez cały dzień i noc dowaliło śniegu. I problem już był, żeby 700 to zepchnęła. No ale jednak z grubsza spychamy. Przez tydzień zapowiadane są ciągle minusy, więc ten śnieg za szybko nam nie zniknie. Sporo wilgoci trafi do gleby, więc to trochę cieszy. No jak będzie dalej, to zobaczymy. Na razie się zapowiada właśnie, że przynajmniej ten tydzień to będzie właśnie taki biały i to jest tak tydzień z hakiem, a co później, to mówię, zobaczymy. Kukurydza już na magazynie, ale trzeba będzie zrobić w końcu takie małe podsumowanie, jak to ta kukurydza w tym roku u nas mniej więcej wychodziła. Jak kosztowo, jak z średnim zbiorem, no i jak mniej więcej to przynajmniej wychodzi na ten jakiś tam zarobek z hektara. Jak to gdzieś się przekłada. Odmianami też coś tam powiemy, ale z odmianami w tym roku to tak no nie do końca dopilnowane jest, jeśli chodzi o później ważenie, ale mniej więcej wiem, jak to przynajmniej tak średnio wychodziło. Ten rok, jeśli chodzi o kukurydzę, no na początku zdawało się, że będzie nieźle. To znaczy, na samym początku to z tymi zapowiedziami było różnie, bo mocno gdzieś na kukurydzę zadziałały przymrozki, ale później naprawdę ta kukurydza fajnie ruszyła, fajnie wyglądała i zapowiadało się, że będzie bardzo nieźle, ale niestety później wyszło, że te przymrozki jednak swoje piętno odcisnęły na tej kukurydzy. Wczesne też przymrozki jesienne szybko ją dosyć ścięły i niestety wilgotności w tym roku były duże. Były duże i niestety jeśli ktoś starał się odczekać z tym zbiorem, żeby zebrać suszą kukurydzę, to w tym roku niestety nic nie dawało. Ta kukurydza nie traciła wilgotności w ogóle, a jeszcze nawet przez te ciągłe opady była wilgotniejsza niż niektóre zbierane kukurydze wcześniej z pola. I też te suszenie w tym roku nie należało do najtańszych, bo trzeba było mocno wilgoć zbić. I Same zbiory, tak jak mówiłem, zapowiadały się nieźle. Też nie były one jakoś niesamowicie wysokie, jeśli chodzi o planowanie. W naszym przypadku od tego zaczniemy, że zebraliśmy średnio na mokro około 9,5 tony, bliżej 9,5 tony na mokro gdzieś zebraliśmy. Tylko to też trzeba wziąć pod uwagę, że w tym roku był duży areał kukurydzy, z czego 30% to były nowe dzierżawy. Działki, które no, trzeba jeszcze poprawić. Drugie 30% to były gdzieś działki, które no, są najsłabszymi działkami w gospodarstwach, to są takie piachy. A reszta tych, nie wiem, 30-40% to były takie no, dosyć normalne działki jak na nasz teren i tam średnie były lepsze. Stąd też taki średni plon. No w tym roku większość terenów, większość pól lepszych no była przeznaczona gdzieś tam pod zboża czy pod rzepak. I tak też będzie w przyszłym roku. Tak, i tak też będzie w przyszłym roku, więc jeśli chodzi o przyszły rok, obecny rok, no to też tych plonów nie będzie wielkich i na to też trzeba będzie brać pod uwagę. Ale tak jak ja zawsze mówię, no my gdzieś podchodzimy ekonomicznie do tego tematu kukurydzy, bo wiemy, jakie mamy gleby i jakie ostatnio mieliśmy warunki w tym roku. Gdybyśmy podeszli pewnie mniej ekonomicznie, to byśmy pewnie zebrali plony troszkę lepsze. Ale mimo wszystko, jeśli chodzi o ten ostateczny wynik ekonomiczny, no to słuchajcie, nie jest źle, bo mamy dwa warianty kukurydzy. Mam sobie tutaj rozpisane to. Dwa warianty w tym roku kukurydzy. Jeden to jest tradycyjny, jak no, gospodarstwa z reguły mające tylko produkcję roślinną mogą sobie pozwolić, czyli pełne na nawożeniu nawozami mineralnymi, NPK i w ogóle. Druga to wersja dla gospodarstw z produkcją zwierzęcą, w naszym przypadku trzoda chlewna i gnojowica, która była aplikowana czy to na jesień przed jeszcze nowym rokiem, czy to gnojowica aplikowana na wiosnę, <coughs> wybaczcie, na wiosnę, tuż tak można powiedzieć, przed samymi siewami gdzieś tam. I ja mam policzony ten wariant drugi, jeśli chodzi o gnojowicę, czyli ta wiosna, bo ten wariant z jesienną aplikacją gnojowicy u nas wygląda tak, że my jeszcze na jesień, na wiosnę dodajemy nawozu jakiegoś tam, z racji tego, że coś tam mogło się wypukać. I tego już nie liczyłem, ale koszta byłyby gdzieś tam pomiędzy jednymi i drugimi pewnie. Pierwszy wariant, czyli wariant, słuchajcie, z całkowitym nawożeniem mineralnym. W naszym przypadku To były koszta na poziomie 3300 zł netto. To są całkowite koszta liczone z amortyzacją, z własną pracą, jak i również gdzieś tam uwzględnione jakieś tam drobne naprawy są w tym, ale koszta nie obejmują na przykład KRUS-u czy podatku rolnego. Tak samo jak nie będziemy uwzględniać w przychodach jakby wysokości dopłat. I tak samo tutaj w kosztach nie będę uwzględniał dopłat, nie dopłat, tylko czynszu dzierżawnego, gdzie nie mamy na przykład niektórych swoich działek, tak, no to tam trzeba zapłacić czynsz dzierżawny. To już jest zależne od gospodarstwa i każdy te koszta ma inne. W naszym przypadku nie są duże na szczęście te czynsze dzierżawne, więc tutaj takich większych kosztów to nie robi. Jeśli chodzi o te koszta, to największym czynnikiem tutaj robiącym te koszta są oczywiście co? No nawozy. Nawozy, bo w naszym przypadku przy uprawie bezorkowej, pasowej, no to uprawy czy coś tego, czy coś w tym stylu, to nie jest mocno kosztowne. I tak jak w tym na te 3300 zł netto składa się, słuchajcie, tak. Uprawa i siew to kosztowało nas 650 zł. Wapnowanie uwzględnione 150 zł, no bo wiadomo, raz na 3-4 lata gdzieś tam i gdzieś tam ta tona policzona. Materiał siewny 700 zł, nawozy 1100, czyli tak jak mówię, największy tutaj udział ma w tych całych kosztach, bo to jest 33%. Oprysk 200 zł i do tego jeszcze zbiór z transportem 500 zł. To są jakby te całe koszta. I tak jak mówię, uwzględnione są czy to amortyzacja, czy to praca własna. I tak to mniej więcej wygląda, ale są to też koszta policzone dla takich naszych mocniejszych działek. Tam, gdzie właśnie na przykład materiał siewny to jest 700 zł. Na najsłabszych działkach dajemy po 60-65 tysięcy ziaren i tam takich kosztów z materiale siewnym nie będzie, więc to też jest policzone dla troszkę takiej lepszej działki. Myślę, że na słabszych możemy zejść tam gdzieś z kosztami jeszcze pewnie to jest nawet może do 200 zł gdzieś pewnie by wyszło. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wszystko liczone gdzieś tam tak uważam, że rozsądnie. I słuchajcie, wariant drugi z tą gnojowicą w tym przypadku naszym jest tańszy o 2000, o 400 zł. O 400 zł. W tym przypadku oczywiście wszystko poza uprawą i nawozami jest taki identyczny koszt, tylko że w tym przypadku uprawa I siew nie kosztuje 650 zł, tylko kosztuje 1050 zł, bo niestety trzeba się z tym liczyć. Wywiezienie gnojowicy, i w tym przypadku też uprawa przecież idzie w naszym przypadku, jest kosztowne, bo to jest jednak spora ilość przypalonego paliwa. Wiadomo, jeżeli wozimy dookoła komina tutaj kilometr od gospodarstwa albo pod samym gospodarstwem, koszta są inne, ale jeżeli wozimy 7-8 kilometrów dalej, to paliwo tutaj odznacza swoje koszta, podnosi też sporo. Za to nawozy w tym przypadku, bo dorzucamy gdzieś tam kizeryt, czy tam soli potasowej trochę w łapę jeszcze przy siebie, nawozy to już tylko tutaj jest 250 zł. Więc 400 zł, słuchajcie, taniej produkujemy dzięki temu, że mamy gnojowicę. I ta produkcja zwierzęca, oprócz tego, że no obecnie na trzodzie słaby jest zarobek, jeżeli w ogóle jakiś jest, jeżeli nie trzeba dokładać, ale zostaje ta gnojowica, która pozwala nam w produkcji roślinnej obniżyć trochę koszta. Dobra, to jest koszt zbioru kukurydzy z pola, całej uprawy, ale jeszcze przecież do tego dochodzi suszenie. Więc jeżeli 9,5 tony na mokro zebraliśmy, przy tych wilgotnościach trzeba odliczyć od tego, no śmiało, 25%. Tak, 25% trzeba odliczyć, że tej wody odparowało w tym przypadku. Poza tą wodą, która nam odejdzie, zostaje, no załóżmy 7 ton suchego ziarna. Koszta suszenia w tym roku, no mówiłem, nie były niskie. Na szczęście gaz nie był drogi, więc to gdzieś tam wychodzi przy tych 7 tonach gdzieś około pewnie 700 zł netto koszt suszenia. Więc koszta nam się zamykają w opcji z nawożeniem mineralnym w okolicach 4000 netto, a w przypadku gnojowicy 3600 netto. I teraz mamy już sprzedane kukurydzy trochę. Sprzedaliśmy jakieś, ja wiem, 400 ton prawdopodobnie. I na szczęście póki co nie udało nam się sprzedać nic poniżej 750 zł netto, więc możemy sobie przyjąć te 750 zł netto do tej kalkulacji i 750 zł netto, 7 ton sprzedanych, no to mamy jakieś 5000, jeśli się nie mylę, 5250. Dobrze? Coś takiego mówię? Więc odejmujemy od tego koszta, czy jednej, czy i drugiego wariantu uprawy. No i mamy ten nasz dochód. Oczywiście trzeba jeszcze doliczyć do tego Koszt czynszu dzierżawnego, jeżeli są dzierżawy. No tak jak mówiłem, w naszym przypadku nie są to duże czynsze, na szczęście, ale to no, na szczęście nieduże czynsze dzierżawne, ale za to słabe ziemię, więc coś idzie w parze z drugą opcją. I tak to właśnie wygląda. Także nawet uwzględniając to, że ta kukurydza w tym roku nas była na tych słabych działkach w większości, no to na tym nie straciliśmy. To jest najważniejsze, że na tym nie straciliśmy. Także, znaczy nie, inaczej. Mimo wszystko trzeba zaznaczyć, że jeżeli ktoś musi zapłacić ten czynsz dzierżawny, to nie zarobi z hektara nawet 1000 złotych. Więc, a jeżeli ktoś ma kosmiczne czynsze dzierżawne, to nie zarobi nic. Więc to są taki dochód no minimalny, można powiedzieć, który no, przy produkcji 300 hektarów zarobić przez cały rok, jeżeli by nie było produkcji zwierzęcej, zarobić przez cały rok 300 tysięcy, to jest naprawdę ciężko z tego inwestować, bo gospodarstwa, no 300 tysięcy niby dużo, niby niedużo, ale gospodarstwa, które mają 300 hektarów, to już nie są gospodarstwa, na których pracuje jedna osoba, więc to ten zarobek trzeba rozbić na kilka osób, czasami na przykład na trzy i się już okazuje, że na poszczególną osobę dochód jest 100 tysięcy złotych tylko. I to jest tak naprawdę niedużo, bo mając lepszą robotę na etacie bez żadnych zmartwień, można zarobić podobną sumę. Więc tylko mówię oczywiście lepszą, no nie na najniższej krajowej, tak? Ale nie masz niestety tych zmartwień, nie masz ryzyka, nie masz stresu, więc to nie jest zbyt udany rok, no tak jak mówiłem, koszta są spore, tak jak uwzględniłem, no nawóz, słuchajcie, jest największym tutaj czynnikiem tych kosztów, budowania tych kosztów. Zobaczcie, żeby tylko zmniejszyć o połowę te koszta nawozu, to już by dawało dużo, dużo większy bufor tego bezpieczeństwa produkcji. No ale niestety mamy nawozy w cenach, jakie mamy. W tym roku te koszta mogą być nawet wyższe, bo prawdopodobnie będziemy mieli też droższe troszkę nawozy. Nie dużo, ale będziemy mieli, więc to nam trochę podniesie ceny, koszta podniesie, ale co więcej, będziemy też w tym roku chyba jednak, jeżeli się uda i siewnik, który zamówiliśmy, agregat do striptilla, dojedzie do nas na czas, to będziemy To znaczy, w sumie tak, powiem inaczej. Czy dojedzie, czy nie dojedzie, to w przyszłym roku będziemy mniej ekonomicznie podchodzić w kwestii nawożenia do kukurydzy. Oczywiście dalej uwzględniając działki na słabych nie będziemy nic zmieniać, ale na lepszych te nawożenie zdecydowanie będzie bogatsze. Nie dużo, ale będzie bogatsze. Plan jest taki, żeby po prostu potasu szło w kukurydzy więcej u nas. I prawdopodobnie będziemy robić to tak, że jakaś stówka na hektar będzie rozrzucona jeszcze przed siewami, a to co pójdzie w łapę, to pójdzie w łapę, a to będzie taki dodatkowy bonus. Jeśli chodzi o fosfor, to tego fosforu u nas zawsze było sporo, zasobności są, więc to jest dobrze akurat, że brakuje nam bardziej potasu niż fosforu, bo potas, jak wiemy, jest dużo, dużo tańszym składnikiem do uzupełnienia. No ale tak naprawdę tego czasu jeszcze mamy sporo. Nawozy nie wspominałem, ale nawóz i saletra i RSM dojechały. Udało się. No, nawóz, jak zdążyliście zobaczyć, jeśli chodzi o saletrę, no to importowana saletra. Ale RSM oczywiście polski, także trochę tego, trochę tego. No, kula tam, jednym z filmów mówiłem, że te nawozy, że jest problem z dostępnością polskich. Kula mówił, że polskie są tańsze od importowanych, no ale to chyba po prostu zależy, jaki blisko jesteś tych punktów przeładunku, no bo my jesteśmy blisko wschodniej granicy i nigdy chyba nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby polski nawóz był tańszy od importowanego. No ale wiecie, mieliśmy taki moment, że była kasa, trzeba było już się zatowarować, żeby później się nie martwić. Też trochę straszyli, że po nowym roku podrożeje. Jedyne, co nam tak naprawdę zostało, to kizeryt, ale kizeryt jest jednym z tańszych nawozów, więc nawet jeżeli podrożeje, to nie będzie jakiś to wielki procent pewnie. Chociaż te podwyżki miały chyba bardziej dotyczyć azotów. A tak już jesteśmy bezpieczni. Jedyne, czego nam brakuje, no to brakuje jeszcze oczywiście mocznika na kukurydzę, ale to jest jeszcze dłuższa historia, bo tutaj mamy czas do początku kwietnia tak naprawdę, żeby to rozsiać, a zboża, rzepak wiadomo, że to jest 1 marca i trzeba jechać, albo nawet i wcześniej. Natomiast co do samych odmian, w tym roku Natomiast co do samych odmian, to w tym roku ciężko tak naprawdę jest to porządnie zweryfikować, gdyż czasami mówi się o żniwach letnich, że są kradzione albo rwane z racji tego, że pogoda przeszkadza strasznie w zbiorach. W tym roku tak samo, co jest dosyć niespotykane, było na kukurydzy. Bo nie dość, że ciągle padało, no wiadomo, kukurydza tak naprawdę, jeżeli jest dojrzała, to dzień po deszczu, jak troszkę powieje, to tam można śmiało wjeżdżać. Ale jak pada codziennie, albo nawet jak nie pada, to jest taka wilgoć, że ta kukurydza po prostu nie wysycha. To jest to po prostu już mocno utrudnione wtedy i tak było w tym roku. I tak samo trzeba było szukać odmian tych wcześniejszych, które nadawały się do zbioru wcześniej, a później, żeby właśnie mieć tą ciągłość suszenia i tak dalej, no to trzeba było szukać nawet tych późniejszych, ale na takich słabszych placach, słabszych częściach pól, żeby po prostu zbierać to w miarę suche. Tak to też wyglądało i właśnie przez to też no, <clears throat> nie było to wszystko tak przeważone, tak dobrze, jak z reguły to robimy co roku. Ale mniej więcej wiemy, jakie odmiany się sprawdziły i takie odmiany właśnie jak ta Calixto, mimo że bardzo mokra, no to ten rok po prostu to tak po prostu to w tym roku wyglądało, że te denty, tak, denty no niestety były bardzo mokre. Z reguły jest odwrotnie, tak, ale <clears throat> potencjał odmiany niesamowity. Kalo, mimo że wielkich plonów tutaj nie było, no to była sucha i zbieraliśmy ją suchą dosyć, no nawet udawało się poniżej 30% zebrać. I mimo że plony były mniejsze, to koszta były mniejsze, żeby to wysuszyć i mniej po prostu tego towaru w postaci wody uciekało nam z tego tonażu. Więc to są takie dwie <clears throat> naprawdę fajne odmiany. I w te odmiany poszliśmy również. W co jeszcze poszliśmy? Poszliśmy jeszcze w... Czekajcie, jeszcze poszliśmy tak, w Pioniera. Troszkę. W zeszłym roku były demonstracyjne takie dwie, trzy odmiany. W tym roku 10 hektarów już zawita. <clears throat> Zobaczymy, czy ten potencjał się obroni, czy nie. To jest chyba druga szansa dla Pioniera, jaką dajemy. Pojawi się Mas, który gdzieś tam mi też tutaj znajomy przedstawiciel polecał. LG pojawi się inny, nie ten, co mieliśmy, bo miał on fajny potencjał, ale uważam, że Kalo w tym bezpośrednim porównaniu jest ciekawszą odmianą. Co tam jeszcze?
To jeszcze odnośnie odmian będzie oddzielny vlog, jak to wszystko zacznie przyjeżdżać. Bo oczywiście wszystko jest zamówione, bo ten napór handlowców, żeby sprzedać te ziarno do siewu jest niesamowity. Jak tylko już, nawet w tym roku jeszcze nie skończyliśmy żniw i już był napór z ich strony, żeby zamawiać, żeby zamawiać. <clears throat> Więc to, jakie odmiany będą, to pokażę Wam, jak już to wszystko zjedzie. Ale w tym roku, tak jak mówię, no Calixto, to co było, to Calixto się sprawdziło. W zeszłym roku to będzie na piachach posiane, bo na piachach naprawdę broni się wynikiem. Kalo oczywiście będzie, bo po Kalo bez problemu siejemy w miarę terminowo zboże. LG, no mówię, to była też fajna odmiana, ale zrezygnujemy na korzyść Kalo z niej. I to takie chyba dwie odmiany, które najbardziej się gdzieś tam wyróżniały. Lit jeszcze był ten 2215 bodajże, ale tutaj się zmienił przedstawiciel nasz rejon z Lidei, z którym dobrze żyłem i niestety chyba, no odmiana fajna, ale również tutaj Kalo ma podobny potencjał i nie będę zamawiał, no bo nie znam człowieka, który tu będzie przyjeżdżał. Mój przedstawiciel zmienia na inną firmę, może coś tam popróbujemy, chyba z Saten Uniona, więc zobaczymy. No ale i jeszcze, no tak, no to te są te dwie, trzy odmiany, które najbardziej się sprawdziły w tym sezonie. Tylko mówię, to był ciężki sezon do porównań. Myślę, że te Calixto w ogóle wypadło rewelacyjnie, gdyby był suchszy rok. No ale tak już niestety jest. Najważniejsze jest to, że ten rok kukurydzy zamykamy na plusie. I jak teraz pójdzie cena w górę, a coś tam delikatnie idzie, to jest już tylko dodatkowy plus dla nas. Oczywiście były kawałki, chyba tam najsłabsza działka sypnęła nam, ja wiem, no 7,5 tony chyba, czy 8. No to na takich działkach prawdopodobnie będzie koło zera. No ale były działki, które na sucho wychodziły nam, była jedna na przykład działka, która na sucho wyszła nam ponad 12, nie, no wyszła nam koło 12 ton na sucho, no to tam jest wynik wręcz rewelacyjny ekonomiczny. I mimo że to był trudny rok na kukurydzę, to trzeba sobie ostatecznie jasno powiedzieć, że mimo słabych plonów i dużo wysokich kosztów suszenia, wysokich wilgotności, to myślę, że lepiej na tym ekonomicznie wyszliśmy niż na zbożu. A jeżeli nawet nie, no to podobnie, gdzie rok na zboża nie był wcale taki zły. Jednak mimo wszystko rzepak po pierwszym roku uważam, że wychodzi najbardziej ekonomicznie na plus. Stąd też zwiększamy areał. W tym roku zwiększyliśmy. W przyszłym roku już pewnie będzie podobnie, ale no wiecie, żeby rzepak posiać, To musimy przygotować areał najpierw zboża, żeby przesiać z kukurydzy na zboże, ze zboża na rzepak, a później znowu posiać zboże, po czym później kukurydzę. Taka będzie nasz taki, zapowiada się, że to będzie płodozmian, bo strączki no niestety w żadnym przypadku tam gdzieś nie mają sensu ekonomicznego. I stąd też w przyszłym roku będzie mniej kukurydzy, mimo że uważam, że bardziej się opłaca niż zboże. Ale też rzepak, po rzepaku te stanowisko niech zboże wykorzystają, więc no niestety to tak będzie wyglądać, że będzie 60 na przykład hektarów załóżmy pod rzepak, już tego zboża posiane, 60 hektarów rzepaku, no i 60 hektarów po tym rzepaku zbóż. Więc te 120 hektarów zboża około będzie teraz, tak powinno przynajmniej się kręcić, no chyba że będzie się zwiększał areał. 60 hektarów rzepaku, a reszta to będzie kukurydza. Więc no tak to będzie wyglądać, chociaż też będą kawałki, które no niestety, no, na których nawet nie ma sensu siać czegoś innego niż kukurydza, albo są jakieś nieforemne, albo trudne w użytkowaniu, więc tam kukurydza, jeden wjazd na przykład opryskiwaczem i mamy wszystko z głowy. Tak to wygląda i dajcie znać w komentarzach, jak, słuchajcie, kosztowo wychodzi to w waszym przypadku w kukurydzy, bo znam ludzi, którzy robią naprawdę dużo, dużo, dużo większe koszta, zbierają na przykład średnio po 2 tony, no ale te koszta pochłoną tą różnicę czasami. Więc dajcie znać, jak to wygląda u was.